Kratery na buzi widzę.
Tak, kratery ty.
Nasi tam siedzą? Tam będą siedzieć?
No na łuku będą siedzieć, o co to?
Czyli tam? No muszę, wiesz, być przygotowany.
Przedstawiciel numer jeden, przedstawiciel numer dwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Radio Olsztyn.
Ale że ci się ręka nie trzęsie, paju.
Już lata praktyki, nie?
No, zimno, powiem
Także...
Stopnie w rękach.
ci, dwa stopnie na plusie.
Nie trzęsie się.
siedemnasta siedemnaście. O osiemnastej piętnaście zaczynamy. Jak ty tę godzinę chcesz wytrzymać, powiedz?
Jeszcze raz, bo końcówki nie słyszałem.
Jak ty tę godzinę chcesz wytrzymać?
Ma się, ma się swoje sposoby.
Zamarzniesz, chłopaku. Poduszeczka, zobacz, kocyki.
Kocyki.
No, trzeba się, wiesz, rękawiczki, proszę.
No tak, no tu Michał tutaj na spokojnie, elegancko, w kanciapie.
Spokojnie, tak jest. Na mnie tutaj deszcz nie pada, więc jest okej, nie?
No, grzeją chociaż?
Tu? No nie, chyba, chyba jak okno, okno zamknę, to wtedy mogą grzać.
No ściany grzeją.
W Elblągu tylko Concordia.
Nie no. Na Warmii i Mazurach tylko Stomil, o.
O, i coś jeszcze trzeba do kamery. Sympatycznego.
Nie no, Pajo się nie nadaje. Tu masz zawodnika, który pozuje, on może ci powie.
No właśnie. Kamera musi być.
Ja w tamtym odcinku się nagadałem, już teraz przekazuję pałeczkę tutaj można, dla młodszego.
Młody, młody niech się wykaże.
Psychologia, psychologia.
Niech się, niech się młody wykaże.
Co jest? Teraz na kamerę, bo ja w tamtym odcinku byłem, występowałem.
Nie, ja nie, ja nie.
No to jak
Może, może...
Się nie nadaje.
tam palec, jak tam palec?
Dobrze, no zobacz.
Ale a kto, a kto wygra?
To wygra do Stomil. Się nadaje do kamery.
Ja też.
No to zablokować wszystkie kamery.
Starszy, to pociągniesz to.
Wasze pierwsze derby. Panie Maćku, pierwsze derby pana z Olimpią, jakie były? Mogą być albo kibicowskim, pod kibicowskim kątem, albo pod radiowym kątem.
Pierwsze derby to były już w dwudziestym pierwszym wieku, ale nie pamiętam, jakim wynikiem się skończyły, trochę wstyd. Pamiętam, że na pewno w zespole Stomilu grał Łukasz Suchocki. I pamiętam, że te pierwsze derby były tutaj, na stadionie przy Agrykola osiem. Była piękna pogoda, Stomil przy znakomitym dopingu z jednej, z drugiej strony przegrał ten mecz wtedy, no ale był to naprawdę mecz na takiej temperaturze.
I zmieniamy teraz rozmówcę, pierwsze derby.
Moje pierwsze derby takie świadome, no to chyba wtedy jak Stomil spadł z pierwszej ligi. dwa tysiące dwudziesty drugi rok to był chyba. Yy, bo poprzednie derby to tak trochę, można powiedzieć, nie interesowałem się jeszcze piłką, więc jakby tych nie liczę. To więc to były takie pierwsze świadome, no i wygrana cztery zero, no co wam więcej mówić, no było święto.
Cześć panu! Nie wystraszysz. sto lat Stomilu, panie kolego.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
No to dzisiaj prezent musi być, wiadomo jaki.
Obowiązkowo. Wszyscy wiedzą jaki.
A później część nieoficjalna.
Tak, nieoficjalny. Pomidor.
Mecz walki, trudna sytuacja w tabeli obu drużyn, ale na pewno nie będzie odstawiania nogi, także szykujemy się na to, że będzie dużo pojedynków. No, a zwycięstwo? Dawid? Trudno powiedzieć, nie?
Według mnie, według mnie mecz walki, jakbym miał wskazać minimalnego faworyta, to chyba gospodarze. Ale zobaczymy. Myślę, że ranga spotkania może sparaliżować, mówiąc kolokwialnie, oba zespoły. Myślę, że jest takie wyczuwalne, e, lekkie e, zdenerwowanie. Myślę, że w, tutaj w obu klubach, bo, bo ranga meczu bardzo duża.
Natomiast ofensywnie dzisiaj trener Letniowski, więc liczymy, że jednak to nie będzie tylko oparte na walce, tylko tych elementów czysto piłkarskich będzie, będzie troszkę więcej.
No i na trybunach też będzie się działo oczywiście.
No, by nie tyle co ostatnio w, w Olsztynie, bo tam nam zerwało połączenie z komentatorami, więc, więc tutaj, żeby było troszeczkę spokojniej.
Ilu, ilu widzów?
Nie no, kultura musi być, no.
Cały czas mam mieć kolegę, który mi pomoże. Czuć jego wsparcie, słyszeć jego głos, oddech. Macie siebie czuć, jak jeden organizm. Dokładnie, ławka też żyje, panowie. Podpowiadamy panom, cały czas współpraca, cały czas gadamy. Nie siedem, nie czternaście, nie dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt. Mamy na ławce zawodników, którzy kurwa się palą. Są wkurwieni, że nie grają w tym meczu. Płoną im serducha, palą się głowy, kają, żeby tylko wejść i nam pomóc.
Wszystko nasze dzisiaj, panowie. Wygrywamy każdą głowę. Wszyscy? Panowie, k***a, jaki mecz gramy, to chyba k***a, nikomu nie trzeba mówić. Ode mnie tylko tyle, że k***a, żadna taktyka, żaden pomysł k***a, na mecz nie zda egzaminu, jeżeli tu k***a, serducha nie zostawimy. Każdy, kto z nas jest, k***a, wszyscy k***a, razem gramy do jednej bramki i dzisiaj wszyscy wygrywamy ten mecz. Kto wygra mecz?
Dobra, dziękuję. Idą, idą. Idą, idą.
Jest niebieska i zielona. O, jest zielona.
Liczymy, ja wierzę k***a, w nas tak, że k***a, nikt z nas tak nie wierzy, każdy ma tak samo. Kto wygra mecz?
Z tej akcji Stomilu nic nie wyszło. Sędzia pierwszy tego spotkania Albert Różycki zagwizdał po raz ostatni. Zaczęła się druga połowa od wejścia z przytupem wejścia Smoka. Zawodnika z numerem siedemdziesiątym siódmym Bartosz Florek popędził z piłką lewym skrzydłem i zdobył pierwszą bramkę.
W tym momencie serial główny zakończył pojedynek pomiędzy Olimpią Elbląg i Stomilem Olsztyn. Gospodarze remisowali się jeden do jednego. Dziękujemy wszystkim za przybycie i zapraszamy na przyszłe mecze.
Na pewno bardzo boli ten wynik, bo bardzo mocno walczyliśmy o to zwycięstwo. No co tu więcej powiedzieć, no, no boli, strasznie boli, bo walczymy osiemdziesiąt pięć minut, żeby dowieść ten wynik do końca, bo naprawdę potrzebujemy tych punktów. Sytuacja też nie jest za kolorowa, jest, bym powiedział, bardzo słaba i no w skrócie bym powiedział, że boli po prostu ten wynik, bo naprawdę walczymy i staramy się o każde, o każdy punkt w każdym następnym meczu, a no nie wiem, no po prostu chyba brakuje szczęścia. Na pewno jakieś plusy są, bo kreujemy te sytuacje i, i naprawdę dobrze to wygląda i w, i w defensywie, i, i w ofensywie. Brakuje czasami chłodnej głowy przy piłce, ale, ale to nie jest tak, że, że my nie, nie kreujemy sobie sytuacji. No, brakuje po prostu szczęścia.